Moje drogie, kolejny rewelacyjny produkt, tym razem nie do twarzy, ale też bardzo istotny i ważny, o którym musimy pamiętać. Jest to produkt do szyi i dekoltu. Jeśli chodzi o tą część ciała, idąc na przykład do salonu medycyny estetycznej, to z twarzą zrobimy naprawdę bardzo dużo, ale jeśli chodzi o szyję i dekolt, to jest już strefa problematyczna, ciężka właśnie do naprawienia, że tak powiem. I tutaj właśnie mam taki bardzo fajny roller, polska marka, występuje ona w Rossmannie. W Rossmannie kosztuje ten produkt 42,99. Jest to właśnie liftingujący krem do szyi i dekoltu z rollerem. Rolujemy sobie tutaj twarz i nakładamy produkt. Tutaj mamy stymulację syntezy kolagenu, elastyny, poprawia elastyczność, rozświetla skórę, dba o prawidłowe nawilżenie. Więc super, przed snem sobie nakładamy ten produkt, masaż od razu wykonujemy i idziemy spać. Kosztuje on, moi drodzy, 39 zł, 120 ml. To jest bardzo ważna partia, którą trzeba dbać.